Wczoraj wieczorem u nas było takie gradobicie. Właśnie patrzę na roślinki. O, i idę po jarmuż, bo pytacie się, do czego można go wykorzystać. Chipsy można zrobić, można zrobić koktajl pyszny. Kolor, no kolor przepiękny, <laughs> ale w smaku jest naprawdę dobre. Zdrówko. Bardzo się cieszę, że ta paczka przyszła do mnie dzisiaj, bo na weekend wyjeżdżamy i będę mogła ze sobą zabrać fajne sukienki od polskiej marki Mormua. Markę możecie kojarzyć, bo już w swojej szafie mam trochę rzeczy od nich i to są rzeczy, słuchajcie, na lata, ponieważ one są uszyte w Polsce. Są naprawdę bardzo porządnie uszyte, ale też są ze świetnym składem. I dzięki temu nasza skóra oddycha, dlatego mówię, że to są idealne sukienki na lato. Zaraz Wam pokażę kolejne, będę miała też kod zniżkowy. W tej sukience podoba mi się bardzo to, że dekolt jest taki kwadratowy, ale tutaj mamy wiązanie, rozcięcie, takie szersze rękawki. No według mnie mega urocza. Koszyczek do tego i czuję się bardzo swobodnie. Sukienka numer dwa w piękne kwiaty. Tak wygląda ten wzór. Również bardzo mi się podoba. I na stronie znajdziecie właśnie dużo różnych propozycji i takie krótsze sukienki, długie, bardziej midi, dopasowane, czy też bardziej takie luźne, więc naprawdę polecam Wam sobie zerknąć. Ja wskakuję w trzecią kieckę i wracam do Was z kodem. Mała zmiana, miała być sukienka, ale słuchajcie, to jest taki zestaw. Można kupić to oddzielnie, po prostu wybieracie sobie rozmiar góry, rozmiar dołu, taki jak Wam odpowiada i zamawiacie albo razem, albo po prostu wybraną rzecz. Na stronie znajdziecie te rzeczy w różnych kolorach. Ja na pewno kojarzę beż i nie jestem pewna, czy jeszcze to nie było w takim delikatnym różu, ale musicie sprawdzić.
E, tak to się prezentuje. Wygodne kieszenie. Uwielbiam, kiedy spodnie, sukienki, spódnice, e, mają kieszenie. E, top można zestawiać też z innymi rzeczami. Dół zresztą też. E, wracając do kodu, z kodem Ania osiemnaście macie osiemnaście procent zniżki na nowości. No, tak jak mówię, rzeczy z Mormua to są rzeczy na lata, to są bardzo porządne ubrania.